Pelet Pronergy. Polecam. Norbert Kościuch. Czyli mamy, mamy ten finał, o który tak naprawdę jechaliśmy cały sezon, ciężką pracą. Myślę, że zasłużyliśmy na to, więc moja tylko prośba. To, co zawsze wam mówię, bawmy się, nie? My naprawdę, chłopaki, nic nie musimy, nie? Luz, patrzmy oczywiście na siebie, zróbmy,
I zbierajmy te punkty, bo to jest dwumecz. Każdy punkt jest ważny, nie?
zbierajmy te punkty, patrzmy na siebie, zróbmy show dla tych kibiców, a po trzydziestu biegach zobaczymy, czy nam po prostu to wyszło, czy nie, nie? Nie napalajmy się, bo to ja myślę, że to jest zgubne. Do tej pory nam to fajnie wychodziło, ten flow, ten luz, tak, ta tak zwana zabawa, jak ja to mówię. Patrzmy na siebie, pomagajmy sobie, a po trzydziestu biegach zobaczymy, czy to po prostu nam wyszło, czy też nie, nie? I tylko tyle. Uśmiech na twarzy, chłopaki. Pilnować startów oczywiście, patrzeć na siebie, jak można puknąć, pomóc koledze, jak nie, to nie, wieziemy każdy punkt, w szczególności, że nie, gdzieś tam jak nie trzeba się ładować, to się nie ładujmy. Każdy punkt jest, kurwa, no jest ważny, tak, i tyle. W takich meczach, nie?
Spokój na starcie i będzie dobrze.
Trzymać motor nogami, tak jak mówiłem, jest bronowany do reklamy Komfort, więc nie wypuszczać go. To, co tu tutaj Wiktor zauważył, jak najdłużej stawajcie, moim zdaniem, i Wiktor to też potwierdził, z płaskiego, nie?
Mega.
Bo jak zauważyliście, ta glina znowu, jak oni bronowali, znowu nam wyszła do góry, nie? Czyli ma ten materiał, z czego, że tak powiem, ten motor wypluć, nie? Do przodu, nie?
Tyle wchodzi mniej więcej, może tyle. To wiesz, jak materiał masz świeży, to będzie teraz fajnie ciągło do przodu.
Ja mam za króciutki, ja mi cały wchodzi.
No.
Tak.
Więc
Nie musisz tego mówić.
Tego będzie momentalnie po prostu będą te starty szły, jak będzie oleina, to możesz ślizgać ten pierwszy moment, nie będzie takiego szału.
Tak, tak.
no, potem ci je zjadą i wiesz, i jest kurwa niepotrzebne szukanie, nie?
No.
Gdzieś tam, nie? Tyle. Chłopak. Jedziemy.
Polonia!
Piła! Słuchajcie.
No nie? Yy, tak naprawdę to, co mówię cały czas, my nic nie musimy, nie? Pasja i róbmy to z pasją, bawmy się, bez żadnego ciśnienia totalnie. Bo myślę, że tylko tym możemy nadgonić. To oni dzisiaj mają większe ciśnienie, bo tam jest napinka, bo oni muszą awansować.
Oni są od rana bladi.
A my możemy, tak? My możemy im tylko napsuć trochę krwi, tak? I po to tu jesteśmy, żeby im trochę te życie uprzykrzyć. A na ile my im uprzykrzymy, to zobaczymy po piętnastym biegu, nie? I miejmy nadzieję, że te uśmiechy, które dzisiaj i teraz mamy, zostaną nam do końca, nie? Nawet jak się nie uda, to i tak miejmy te uśmiechy, bo ja sądzę, że ten sezon, który dzisiaj jedziemy, jest zajebisty, tak? Yy... No zajebiste chłopaki, team jest zajebisty, więc ja tam nie mam nic do dodania. Fajnie się uzupełniamy i, i róbmy tak to do końca przez te kolejne piętnaście biegów, tak? Nic nowego nie odkryjemy, ja sądzę, polewają bardziej tą wewnętrzną część toru, tak? Nie nastawiałbym się, żeby to coś było tu przyczepne, nie? Bo to jak widać, to jest taka zmyła, ten start na moje to też będzie taka lekka zmyłka, nie?
O, tam jest z wierzchu tylko, tam kurwa pod spodem jest twardo, nie?
Że z wierzchu i to jest taka mączka. Tak, to jest taka mączka, że to wiesz, pójdzie po górze, wypierdoli wszystko i wiesz, nie? Wręcz myślę, że tu trzeba na pewno troszeczkę niżej niż w Pile, każdy zna swoje silniki najlepiej, nie?
No ja zakładam... Ja zakładam tak samo jak dzisiejszy, bo moim zdaniem jest bardzo podobny, no.
No, no dokładnie, więc... Yy, I no i tyle, nie? I jedźmy, bawmy się, zróbmy to, patrzmy na siebie, chłopaki.
Nie.
Yy, ja wczoraj zrobiłem gafę, za co już Adrianowi pisałem, go przepraszam, bo sytuacja taka, że faktycznie go nie zauważyłem, go zawiozłem, a nie powinienem tego zrobić, kurwa, północy nie mogłem przez to przespać. Eee, no bo no nie powinienem, kurwa, tak pojechać, to jest fakt. Eee, nie róbmy tego, tak? Pokazałem to, co nie należy, kurwa, robić i nie róbmy takich rzeczy, dobra? Ja postaram się już na pewno tego nie robić, jedną taką gafę strzeliłem i już więcej takich gaf nie będę robił, nie? Patrzmy na siebie, bo tylko tym możemy ich pokonać, nie? Dobre starty i rozglądajmy się, gdzie jest kolega, czy możemy mu pomóc, czy nie, a jak nie, to, pil to pilnujmy tej pozycji, która jest, nie? Na próbę jadę ja i Krzychu. No i
I bronił żebyśmy się może spotykali też to cztery biegi, bo to zawsze widać pewnie.
tak, co cztery biegi.
Tak, teraz na wyjazdach.
Yy, mamy tutaj jeszcze taką osobę jak Grzecha. On jest co prawda tam, on dostał też ode mnie dzisiaj tak jakby troszeczkę zadanie, gdzie będzie obserwował, które pola startowe dobre, dobrze idą, które nie, on też będzie przychodził, bo nieraz też to jest dobre. Szukamy czegoś, czego nie ma, wychodzi na to, że stałeś z najgorszego pola startowego, wiesz, i robi zmiany tylko na Nie? Bo wiesz, sytuacja, dostajesz chujowe pole dobrych zawodników i tak naprawdę kurwa cud się musi zdać, żebyś z niego wyjechał, nie? Więc y, temat taki, że on też nam będzie zwracał uwagę, słuchajcie panowie, te pole idzie, te, te to jest jakby kwestia przemyślenia co do późniejszych zmian, nie? W motocyklu, nie?
No pressure, must win.
Amen.
Próba pół, tak?
Tak.
Polonia!
Piła!
Brawo! Ale fuck you to się kibicom nie pokazuje. O! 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 I!